Zamykam oczy i biorę głęboki wdech i powolny wydech. Jeszcze jeden wdech i powolny wydech. Wyobraź sobie teraz, że przed sobą widzisz liczbę trzy. Trzy razy. Trzy, trzy, trzy. A teraz wyobraź sobie liczbę dwa. Dwa, dwa, dwa. Teraz spójrz przed siebie i zobacz liczbę jeden. Jeden, jeden, jeden. Z każdym oddechem poczuj, jak całkowicie oddajesz się chwili obecnej. Spokój wypełnia twoje ciało, a napięcie opuszcza cię całkowicie. A teraz odliczamy od dziesięciu do jednego, aby odprężyć się jeszcze głębiej. Dziesięć. Poczuj, jak twoje stopy dotykają ziemi, ciężar ciała rośnie. Dziewięć. Rozluźnij mięśnie nóg, pozwól im odpocząć. Osiem. Spokój wypełnia twoje biodra i brzuch. Siedem. Ramiona opadają, mięśnie karku rozluźniają się. Sześć. Twarz staje się lekka, szczęka miękka, oczy spokojne. Pięć. Całe ciało staje się ciężkie i spokojne. Cztery. Poczuj spokojny, równy, lekki oddech. Trzy. Każdy wydech zabiera stres, napięcie i niepokój.
Dwa. Całe ciało jest w pełni rozluźnione, umysł spokojny i otwarty. Jeden. Jesteś całkowicie obecna tu i teraz, gotowa na wizualizację i wdzięczność. Wyobraź sobie teraz, że stoisz na pięknej polanie w lesie. Poranek jest cichy, światło słoneczne delikatnie oświetla trawę. Powietrze jest świeże, pełne zapachu ziemi i zieleni. Z każdym krokiem po polanie czujesz, jak zostawiasz za sobą wszystko, co cię obciążało. Lęki, smutek, zmęczenie. Każdy krok przynosi lekkość i spokój. Przed tobą strumień. Woda jest krystalicznie czysta, a jej szum działa kojąco na umysł. Klękasz przy wodzie i patrzysz na swoje odbicie. Widzisz osobę, która przetrwała trudne chwile, była odważna i ciekawa świata. Wszystkie doświadczenia, nawet te trudne, odbijają się w tafli wody jako twoja siła i mądrość. Powoli wstajesz i idziesz dalej polaną. Słońce ogrzewa twoją twarz, w powietrzu słychać śpiew ptaków i szelest liści. Czujesz wdzięczność za siebie i życie. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem wdzięczna za wszystkie lekcje mojego życia. Każde doświadczenie uczyniło mnie silniejszą i mądrzejszą. Jestem bezpieczna, spokojna i pełna wdzięczności.
Kocham siebie i szanuję swoje granice. W każdym momencie mogę wybierać spokój i radość. Weź kilka głębokich oddechów. Poczuj kontakt stóp z ziemią, dłoni z kolanami, ciało w pełni obecne. Poczuj, że jesteś tu w pełni obecna, wolna i spokojna. Weź ostatni głęboki wdech i powolny, długi wydech. Powoli otwórz oczy. Zabierz ze sobą poczucie spokoju, siły i wdzięczności, które zrodziło się w tej podróży.